Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym poranku. Z uśmiechem Was witam, bo dzisiaj mam bardzo dobrą dla Was wieść. Dzisiaj trochę porozmyślamy z Seneką, porozmyślamy i zastanowimy się nad tym, co też on powiedział. A powiedział on takie słowa. Trzeba całego życia, aby nauczyć się żyć. Słuchajcie, jak mądre są to słowa. Bardzo często doświadczam w swoim życiu, że tak naprawdę wydaje mi się czasem właśnie, że już wiem wszystko, że wiem, jak żyć, wiem, co jest dobre, wiem, co jest złe, wiem, co jest pośrodku, po prostu wiem wszystko najlepiej. Tak czasem mi się wydaje. A po tych myślach bardzo często przychodzi sytuacja, w której nie potrafię się odnaleźć w ogóle, w której jest mi ciężko, jest mi trudno i wręcz odwrotnie do tego, co myślałam wcześniej, pojawiają się myśli typu nic nie umiem, nic nie potrafię, to wszystko mnie przeraża. Po prostu to, co się dzieje, naprawdę no tego się nie spodziewałam. I jestem czasem rozżalona, czasem może jestem trochę smutna tym, że właśnie życie wygląda w taki, a nie inny sposób. Ale jakbyśmy się tak naprawdę zastanowili nad słowami, które przed chwilą przeczytałam, czyli trzeba całego życia, aby nauczyć się żyć, przychodzi mi na myśl właściwie kilka osób, z którymi rozmawiałam, osób dorosłych, dojrzałych, osób starszych, które to często mówiły: wiesz, Gosia, właśnie zrozumiałam, na czym polega życie. Mówiła kobieta, która miała 90 lat. Wiesz, właśnie zrozumiałam, o co w tym wszystkim chodzi. I żałuję tego, że niektóre rzeczy w swoim życiu zrobiłam tak lub inaczej. Mówiła kobieta, która miała 76 lat. I tych przykładów mogłabym Wam dać bardzo dużo.
Co za tym idzie, tak naprawdę myślę, że niezmiernie istotne jest po prostu nauka życia w trakcie życia. Należy przede wszystkim żyć. Wydaje mi się, że nie zawsze żyjemy. Naprawdę, uwierzcie mi. Patrząc na moich znajomych, na rodzinę, wydaje mi się czasem, że ludzie nie żyją. Oni po prostu egzystują w jakiś tam sposób, natomiast nie żyją. To pierwsza rzecz, musimy się nauczyć życia, ale zrozumiemy to życie, nauczymy się go do końca, kiedy tak naprawdę całe to życie przeżyjemy. To jest tak trochę jak w szkole. Kończąc szkołę, dopiero jesteśmy w stanie zrozumieć, po co nam ona była potrzebna. Kończąc szkołę podstawową, dopiero widzimy, że właściwie polski był nam potrzebny do tego, żeby chociażby przeczytać to, co jest na ulotce, którą właśnie widzimy przed sobą. Matematyka była nam potrzebna do tego, żeby policzyć zakupy, jakie mamy za chwilę zrobić, żebyśmy wzięli odpowiednią ilość pieniędzy. Fizyka potrzebna jest nam do tego i tak dalej, i tak dalej. Czasem rozumiemy to wszystko, co się stało, już po fakcie. I myślę, że właśnie tak jest też z naszym życiem. My często rozumiemy, nauczymy się życia wtedy, kiedy to życie tak naprawdę przeżyjemy. Tak naprawdę będziemy mieć doświadczenia z całego naszego życia, wtedy zobaczymy, co jest w tym życiu najważniejsze. Bardzo Was zachęcam do tego, żebyście napisali komentarz, czy zgadzacie się z tą myślą. Czy rzeczywiście zgadzacie się z tym, że żeby nauczyć się żyć, trzeba przeżyć całe życie. Bardzo Was do tego zachęcam. Piszcie komentarze. Ja muszę powiedzieć, że zgadzam się z tym, że rzeczywiście musimy przeżyć całe życie, żeby czegokolwiek się w ogóle nauczyć. Jeszcze dobrze jest, jak jesteśmy refleksyjni i rzeczywiście jesteśmy w stanie się uczyć na swoich błędach, czy też na błędach osób, które spotykamy w naszym życiu. Natomiast myślę, że jest to prawda. Jeżeli Ty się z tym nie zgadzasz lub masz inne zdanie, bardzo Cię zachęcam do tego, napisz komentarz. Chciałabym usłyszeć to, co Wy myślicie właśnie o tej sentencji. Życzę Wam dobrego dnia i tego, żebyśmy coś z tego dzisiejszego dnia wynieśli dla siebie, żebyśmy się czegoś nauczyli właśnie tego dzisiejszego dnia.
Tego Wam życzę i sobie także tego życzę. I życzę Wam radości, takiej radości, która powoduje, że się uśmiechacie. Czyli nie tylko uśmiechu tak po prostu, tylko radości ze środka, na zewnątrz, kończącej się tak naprawdę uśmiechem. Życzę Wam dobrego dnia. Małgorzata Kospin.